Moi kochani. Dzisiaj my zrobimy sobie 11-minutowy filmik. Bo ja się źle czuję, nie? Albo nawet krótszy. No 11 albo 11 minut. Idziemy kupić meble. Kupiliśmy za 300. Tutaj. I teraz łóżko. Dla drugiego o. Jakiś. Git. No i ty teraz idziesz? Nie wiem, właśnie, że film nie będzie taki 5-minutowy. Krótki, no ale chociaż będziecie mieli filmik jakiś. Krótki będzie, ale filmik jakiś będzie chociaż. A i bardzo bym chciała wam życzyć miłych wakacji, bo za niedługo wakacje, jak możecie zobaczyć. Jak możecie zobaczyć, jest już 24 wtorek. A jakby ktoś pytał, to tak mam family linka, bo twoja prośba została zatwierdzona. Jakby ktoś pytał, to tak mam. Ta aplikacja jest bardzo fajna właśnie dla K-pop stanów. Ja bardzo ją polecam. Ona ma logo takiego chłopaka. Po prostu wam się wyświetli. Będziecie musieli sobie utworzyć swoją postać. Mam manager Olive. Wy będziecie mieli tylko manager. Zobaczcie, jak ładna. Właśnie o, robiąc tak, możecie sobie skrócić ten czas. A na razie sprawdźmy.
Nie, czy właśnie to nie będzie 5-minutowy. Ale lepiej 5 minut niż wcale. Bo jak mówiłam na początku filmiku, to ja się źle czuję, no głowa mnie boli, mega mi się chce spać. Choć wstałam o jakiejś 11. Bo ja nie do szkoły, nie? Ja nie do szkoły, ja na wakacjach już. O Boże. Właśnie nie wiem, czy teraz nie kończyć tego filmiku, bo jakby no, nie wiem, drzemkę wezmę jakąś półgodzinową, a chyba nie chcecie tak długo. 34 to będzie wtedy trwał ten filmik. Albo nawet 60. Ponad godzinę może nawet on będzie trwał. Ja bym bardzo chciała zrobić jakąś serię, ale nie umiem robić normalnie pełnometrażówek. O. No niestety. Dobra, już będę kończyć. Bo ja życzę miłego dzionka i wakacji po raz drugi. No i żeby wam się wszystko w życiu układało. Żeby nie było jakichś zmartwień. No, teraz ja będę sobie grała w Robloxa, możecie mnie dodawać. Ja wam teraz napiszę tutaj nick. O z małej ogólnie. A inaczej Ta kreska to jest podłoga. To jest F. No i fik ma tam być. Ale po prostu sobie wpiszcie Oliwka Mika 14163. Wtedy będziecie mieli mnie. Ja mam taki skinek jakby brązowe włosy, tak jak mam ogólnie w prawdziwym życiu. Buźkę wystawiającą język, pomni na ramieniu i ogólnie ubranie od Czarluny za 5 robuxów. Tanio było, więc kupiłam. Dobra, bajo.